Ogórek to jest dobra rzecz. Ogórek to jest dobra rzecz. Ale cukierek to jest marzenie. Gdzie jest cukierek?
No gdzie jest, gdzie?
Ale cukierek to jest marzenie. Gdzie jest cukierek?
No gdzie jest, gdzie?
I pomidorek dobry jest. I pomidorek dobry jest. Ale cukierek to jest marzenie. Gdzie jest cukierek?
No gdzie jest, gdzie?
Ale cukierek to jest marzenie. Gdzie jest cukierek?